Witam Was. Tu Bea z kanału Bea Art. Na początku może trzęść, bo mi się dynda aparat. Dobra. Więc tak. Przeglądałam ostatnio YouTube'a. No i są dwie kwestie. Pierwsza to jest taka, że no aż mnie trochę to, szczerze mówiąc, zaskoczyło i to bardzo tak pozytywnym słowa tego znaczeniu. Mam już ponad 100 subskrypcji, 118 dokładnie, więc no, trzeba iść za przykładem moich poprzedniczek. Trzeba będzie jakieś kandy zrobić, także podejrzewam, że chyba z kandy to się do września wstrzymam, aż wszyscy wrócą z urlopów, żeby kogoś nie pominąć i w miarę możliwości, żeby to jakoś miało ręce i nogi. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, popatrzyłam trochę na komentarze i w jednym z moich filmików, pod jednym z moich filmików prosiliście o pokazanie, jak się robi taką kartkę. Wprawdzie to było dosyć dawno, no ale akurat w przypływie odrobiny wolnego czasu mogę Wam to pokazać. Więc ta kartka wygląda w ten sposób, gdyby ktoś nie pamiętał. Nie wiem, czy mi to obejmuje, bo nie widzę. No, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. To się składa do środka, to się składa na zewnątrz i to do środeczka. Tak wygląda moja kartka. To jest moja pierwsza kartka, którą robiłam. Sam model gdzieś podpatrzyłam na którymś z filmików. Nie powiem Wam dokładnie na którym, bo to było naprawdę bardzo, bardzo dawno. Jeszcze chyba epoka dinozaurów. Ale postaram się Wam to przypomnieć i pokazać, jak to się robi. Więc tak, co nam będzie potrzebne? Potrzebujemy wyciąć sobie kwadrat. Ja sobie tutaj wycięłam, żeby nie przedłużać i nie zanudzać. Wycięłam sobie kwadrat o wymiarach 24 na 24. Ja Wam tutaj może napiszę. 24 cm na 24 cm. Będę operowała w centymetrach. Nie jest to skomplikowane, nie potrzebujemy żadnych, szczerze mówiąc, takich wielkich zagięć robić, a tyle, co potrzebujemy, to podejrzewam, że można sobie nawet i zresztą ja będę sobie ręcznie zginała. Potrzebujemy kwadrat o wymiarach 24 na 24. Jeśli chcecie, szczerze mówiąc, ja pokazuję na takich wymiarach. Wy, jeśli chcecie, możecie sobie zrobić kwadrat większy, mniejszy. To zależy od Waszych potrzeb. Więc Może zostańmy przy tych moich wymiarach na razie. Zobaczycie, jak to się robi, a później już samemu będzie można sobie zmodyfikować wszystkie wymiary. Więc tak, mamy już kwadrat wycięty. Teraz tak, składamy go, będziemy robić zagięcia. Ja sobie wprawdzie wezmę do skorowania moją matę, z tym, że widzicie, ja mam trochę taką dziwną i no szczerze mówiąc, nie do końca jestem z niej zadowolona, ale nie narzekajmy. Dobre jest to, co się ma i trzeba to docenić. Więc tak, zginiamy sobie na 12 cm. Moja jest w centymetrach, dlatego Wam mówię w centymetrach. A w calach, czekajcie, nie znajdę linijki. Dobra, już Wam mówię. Pi razy oko. 9 z kawałkiem. Nie wiem, bo mi się miarka zatarła. Dobra. Zostańmy przy centymetrach. Będzie o wiele lepiej. <clears throat> Więc zginamy sobie to na 12 centymetrach. Raz. Ups. Gdzie mi lecisz? I dwa. Zginamy sobie to na 12 centymetrach. I zaginamy. Dobra. Ja sobie zaginam na 12 centymetrach. 12 i 12, czyli dzielimy kwadrat na 4 równiutkie części. 4 równe części. Teraz tak, jak już mamy zagięte, ja sobie biorę, wezmę sobie dłuższą linijkę. Patrzcie, jakie mam fajne linijki. Jest bardzo praktyczna, bo nie potrzebuję miarki. Jak sobie coś mierzę, to sobie zaznaczam ołówkiem i wtedy do linijek. Więc tak, biorę sobie od, nie wiem, czy widzicie to, mam nadzieję, że tak. Tak zrobię. Od rogu do rogu, po przekątnej. Od jednego do drugiego. I ja teraz sobie biorę takie zmyślne urządzenie do kwiatków. Proszę bardzo. I sobie tylko tak starajcie się równo to zrobić. Nie w miarę, tylko to musi być równo zrobione. Okej.
I teraz sobie składamy do środka. Więc ja sobie to robię tak. Tu do środka. To zagięcie musi nam się tu, nie wiem, czy tu widać. I tu do środka. Tu musi być równo. Wszystko wyjdzie w praniu. Dobra. Mamy równo zagięte. Tam jest równo, równo i równo. Dobra. Ok. Zgadza się. Teraz tak, takich kwadratów potrzebujemy mieć 3. Ja już sobie przygotowałam wcześniej. Mam 3 takie kwadraty pozaginane. Widzicie? Wszystkie 3 są zagięte. I teraz tak. Co my dalej będziemy robić? Teraz tak, rozkładam sobie jeden do góry, drugi do góry. I teraz musimy to posklejać. Ten nie idzie do góry. Ten musimy przykleić odwrotnie, w tą stronę. O tak. Tu, a to tutaj. Czyli musimy sobie posmarować całą powierzchnię tu i to przykleić. I tu, i też to przykleimy. O. Ale wiecie, co mi właśnie wpadło do głowy? Ja zamiast kartki, może być kartka, ale ja sobie zrobię coś innego. Ja sobie to przykleję na wierzch. Można tak, bo przecież to bez różnicy z tej czy z tej strony przykleimy. Ja sobie to przykleję z tej strony, ale tutaj sobie zrobię kieszonkę. Słuchajcie, czekajcie, gdzie jest mój... Tu jest mój piórkacz. Zobaczymy. Ja to w tej chwili robię z Wami pierwszy raz. Wycinam sobie na kieszonkę, czyli robimy to na tak zwane oko. Dobra. I teraz to przykleimy tutaj. Co? Nie może być tak? Może chyba. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Ja sobie lubię skomplikować trochę życie. Dobra, to teraz kleimy. Wow! Wiedziałam, że tak będzie. Zawsze tak jest. Dobra.
To nie jest oryginalny klej, także nie będę Wam mówić, co to za klej, jakiego ja używam. Po pierwsze, nie wiem, jaki jest, chyba to jest, chyba Wikol to by był, albo jakiś, nie, Magic odpowiednik w Polsce jest do tego, chociaż nie wiem, czy Magic nie jest, Magic cały jest lepszy od tego, co ja mam, ale nie narzekajmy. Ja tu wlewałam już ze 4 kleje jest w środku, także z klejami to u mnie, ten kto ogląda, to wie, że ja mam tak. Cały czas coś mieszam. Dobra, przyklejamy to. Mamy przyklejone jedno. Ok. O, i teraz drugie. I teraz sobie zrobimy dokładnie to samo. Chociaż wiecie co, jakbym zrobiła to i przykleiła z tamtej strony, to bym miała kieszonkę z drugiej strony, tak? To złożymy tak. A tu kieszeń by była z drugiej, ale to będzie głupio wyglądać. Dobra, robimy kieszeń z tej samej strony. O, widzicie? Klej mi wylał. Dobra. Trzymaj się. Ten klej, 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 klej. Dobra, może się będzie trzymać. Więc tak, czyli to muszę przykleić tu, czyli z tej strony sobie robię dziurę i znowu robimy sobie na tak zwane oko. Wy sobie możecie to odmierzyć, mnie się po prostu nie chce, nie lubię mierzyć. Zawsze mi krzywo wyjdzie, jak sobie zmierzę. A teraz nawet jakby mi krzywo wyszło, zawsze mogę powiedzieć, że tak miało być. No nie? To są uroki. A teraz posmarujemy tutaj. Już tamtego nie będę smarować. O. Tu smarujemy. Słuchajcie, nie wiem, czy wy to widzicie, bo mam nowy statyw zrobiony, znaczy zrobiony statyw. Nie mam ramienia do aparatu. Mój statyw się właśnie rozwalił doszczętnie. Próbowałam wczoraj coś nagrywać, ale mi nie wyszło. Więc muszę to zrobić dzisiaj. Znaczy muszę, no. Nie muszę, ale chcę. Ale chcę wam to pokazać. Dobra. I mamy zrobione. Widzicie? Tu jest jedno, a tu jest drugie. I to się nam posklejało, dobrze? Miejmy nadzieję, że się dobrze posklejało. Dobra.
Czyli szczerze mówiąc, nasza kartka już jest zrobiona. Kartkę mamy zrobioną. O, znowu mi ten klej wylazł. On jest okropny. Mam nadzieję tylko, że będzie dobrze trzymał. Teraz tak. Zaraz, może ja tu gdzieś coś znajdę. O, tutaj mam jakieś kartki. Dobra. Bo chcę Wam pokazać, bo to nie wiem, czy widać w tym, na tej bazie. Tu widzicie, jest jedna kieszonka, a tu mamy drugą kieszonkę. Więc tu jeszcze jakieś niespodzianki można włożyć sobie. O, i tak będzie wyglądała moja kartka. Teraz tak. Obklejać tego z Wami nie będę. Zrobię jeszcze tylko ostatnią stronę, żebyście zobaczyli mniej więcej zamykanie. Tutaj to odłożę. Złapało się. Tutaj widzicie, w tej mojej pierwszej kartce ja zrobiłam wiązanie w ten sposób. Tu włożyłam pod kartkę wstążeczkę, z drugiej strony też i jest związane. I to był błąd. Trzeba było wpuścić wstążeczkę z tyłu, pod kartką, ale z tyłu, całą pod spodem. Dlatego, że tak, jak tu zwiążę, to tu się otwiera. No, ona się wszędzie otwiera. Więc żeby to miało jakiś wygląd i ręce, i nogi, więc trzeba tu pod spodem by było wstążeczkę wcisnąć i ja ją w tej chwili tak zrobię. Z tym, że jakiś papier sobie poszukam. Co tu może być? O, dam to. Dobra, niech to będzie. Teraz tak, miałam 12, to sobie wytnę 11 i linijka. 11,5. Weźmiemy 11,5, 11,5. Widzicie, takim sprzętem się obsługuję. Mam trymer, ale mi schodzi z pół centymetra, więc moje wszystkie prace są robione w ten sposób. Mierzone. 11,5. Dobra. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. I teraz tak, jak my chcemy, żeby to się zamykało? Czy te kieszonki mają być z boku? Głupio będzie wyglądać. Wolałabym, żeby były chyba od góry, bo nawet jak coś będzie wystawało, to będzie tak dosyć fajnie wyglądać. To będzie pierwsza strona, ona będzie obklejona, także gdzieś tu paprałam już klej. Ja tak mam.
Dobra, to będzie nasza ostatnia strona, więc to będzie wyglądało w ten sposób. Sobie przykleimy. Tylko teraz jeszcze tasiemkę. Trzeba jakoś zlokalizować tasiemkę. Ja tu mam. Słuchajcie, mam tu jakąś brązową tasiemkę. Nie wiem, jak to idzie. To jest jeszcze? Czy to już jest coś innego? Aha. A to będzie za krótkie, czyli to wynocha. To może być. Teraz zobaczymy, ile nam tego potrzeba. Tak pi razy oko. Tutaj wystarczy. Nożyczki. Ok. No i teraz kleimy. Tu będzie nasza wstążka, tutaj mamy kartkę i sobie ją kleimy. Nasz piękny klej. No, mam nadzieję, że to przyklei. Słuchajcie, tak pomyślałam sobie teraz, że szczerze mówiąc, to taką kartkę można zrobić już nawet z takiej kartki 30 na 30. Jest gotowy kwadrat. A co tam szkodzi? Wziąć i go poskładać na 4. Posklejać różne kawałki, jakieś fajne, kolorowe. Nie trzeba później się bawić z obkładaniem tego, z obklejaniem tego wszystkiego. A w ogóle to chyba nie byłby głupi pomysł, gdyby taką kartkę wkleić normalnie do albumu. Jeszcze tego nie próbowałam, ale wszystko przede mną. Więc chyba sobie coś takiego zrobię. Zamiast kleić tu ostatnią stronę, obklejać to wszystko. Równo? Równo. Zamiast to wszystko sobie obklejać, to ja sobie to mogę wkleić w album. Też przewiązać wstążeczkami. O, widzicie? Tu się będzie zamykało. Tu się będzie zamykało. O, chodź tutaj. Ta wstążka jest taka. Tak. O, widzicie? I zamknięte jest. A jakby tak otworzyć później, to patrzcie, tu jest przyklejone do bazy, dajmy na to, do kartki, sztywno i mamy rozkładanego cudaka. Nie wiem, może o tak, o, widzicie? Jakby to było przyklejone. A tu można jeszcze nawkładać różnych fajnych zdjęć. Jeszcze są dwie kieszonki. Zresztą, szczerze mówiąc, tutaj też można jakieś kieszonki porobić na małe tagi, tylko malutkie, bo tu dużo zagięć jest. To jedynie na prostych kawałkach. Ale jeszcze jakieś zdjęcia tu wchodzą.
No i to będzie chyba pomysłem na do mojego kolejnego albumu. I spróbuję sobie to wykorzystać. Widzicie? Tu już mam. Tak się zawiązuje. Nie wiem. <clears throat> Denerwuje mnie to poklejone. Chyba zaraz przykleję jeszcze na szybko. Tak, żeby nam pasowało coś tutaj. Te kwiatki mogą być, wiecie? O, te kwiatki mogą być, dlatego że damy później jakieś ozdoby tutaj jeszcze z kwiatków. To jeszcze raz wytniemy sobie 11,5. 11,5. O, i wiem nawet, co zrobię. Będę robić album do Candy na wrzesień. Podejrzewam, że taką właśnie stronę jedną zrobię właśnie nie z taką standardową książeczką, tylko właśnie z czymś takim. A to sobie już obkleję jako kartkę. O. Zaokrąglać rogi? Fajnie by to wyglądało. Nie, nie będziemy zaokrąglać, nie będziemy się bawić. Kończę to, żebyście nie usnęli przy tym. Więc sobie posmarujemy klejem. O. Niedługo planuję jeszcze nagrać takich kilka filmików, o, przynajmniej jeden, o takich moich o moich sprzętach. Zobaczycie, jakie mam sprzęty właśnie robione ze starych rzeczy. O, widzicie? I są, mogłam odwrotnie te kwiaty, ale tu przykleję się jakieś inne kwiatuchy i będzie, no nie? I zobaczcie, praktycznie kartkę mamy gotową. <clears throat> Tu jakieś paski jeszcze. Jaki mamy? Tu jest turkus, a ja turkusowego nic nie mam. Biały nie za bardzo będzie, bo nam ucieknie. Zginie ten kolor. Żółty też nie za bardzo. No nie? Nie, nie pasuje mi to. Zielony może. No zielony by pasował, ale mam turkusowy, to nie. Nie, tutaj nic mi nie pasuje z tych kwiatków. Chciałam wam pokazać, jak to by wyglądało. A nie mam na razie turkusowego kwiatka. Ale zobaczcie, o z tym jak fajnie wygląda. Wprawdzie tam jest turkus, trzeba by było po prostu dobrać sobie kolorystycznie. Ale uważam, że nie głupia karteczka. Dosyć ciekawa.
I w dodatku jeszcze coś w niej w środku jest. I może też również służyć jako mały mini albumik. To by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, za cierpliwość, za to, żeście byli ze mną. I zapraszam Was do ponownego oglądania. Pa!